Hej widzowie, z tej strony Enderek. Dzisiaj znów zagramy w Afton Revange. Zapraszam do oglądania. W ogóle wcześniej przed tym nagrywałem Roblox i nie ogarnąłem, że nie mam włączonego na przechwytywania gry pokazanego w OBS-ie, tylko mam włączone przechwytywanie po prostu ekranu. Więc nie wiem, co ostatnio robiliśmy. Wiem, że tu jest dużo rzeczy ogólnie. Możemy play Remnant, ile mamy? Pizzeria, basement. Basement. Nie było basement, zrobiliśmy tylko pizzerię. Chyba robimy basement dzisiaj. I Weird Jax. Ale ta gra jest trochę taka creepy tutaj. Ta latarka, która tak dziwnie pada. Ta invisibility, ale mi się to przyda. Kiedy nie mam siekiery nawet. I... Ale scam. I... W ogóle się zastanawiam, czy ta piosenka nie jest copyrightowana. O, Fusion Z Game chyba to jest. Czy nie? Czy kogoś pomyliłem z kimś? Jak debil. Ja lubię mylić ludzi. A już mi invisibility minęło. Nie. Naprawdę czwarta AM? To już można się poddać, powiem. To już można się poddać, bo ten run już jest skazany na niepowodzenie. I... Dobry Foxy. Jak tam u ciebie? Jak ci dzień mija?
Co jest? Ciało glitch. Ale ragdoll, co? Gdzie on jest? Co to jest? Dobra, mogę już powiedzieć do widzenia tak naprawdę. Jest 5 AM. GG. GG. Co to za taśma produkcji? Oj, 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 nie. <laughs> Nie, zawracamy. To nie miejsce, do którego chciałbym się udać. Będzie Jusak, Jusak będzie. 5, 4. O, oczywiście.
Boo, you suck!
Idealnie, play. Basement. Znowu basement. Lecimy. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj będzie blisko ta siekiera. Nawet ty... Siekiera! Proszę, daj mi ją podnieść, daj mi ją podnieść. O. Destroy animatronic. Dwóch koło siebie mam. Dobrze. Jeszcze Chica. Odwrót. Dwóch złapanych jeszcze. Bonnie i Foxy. Tutaj jeden był koło gdzieś. Tutaj jeszcze bym szukał. Może być zawsze jakiś prezencik, który da nam jakiegoś fajnego buścika. Nie jest tak fajnie. 3 godziny jeszcze. Gdzie? O, Bonnie.
Jeszcze Foxy gdzieś obok. Łatwo. Jak typo? Łatwo. Jo. Rest in pieces. Łatwiutko. Dlaczego tu się klipują obrazki? Kocham fanmade. Gry tworzone przez fanów gier. Miód dla moich oczu. Uszu. Dobra, Forest. Lecimy z Forest. O, ale... Najpierw zobacz. Czy to jest totalnie otwarty teren? Chyba tak. Co to było? A nie, to coś u mnie chyba. Tu siekiery nie powinien być problem ze złapaniem. Tylko animatroniki nas będą widziały. I Golden Freddy! Ta mapa będzie trudna. To Chica sobie chodzi. Chica, pomóż mi znaleźć siekierę. Ona się chyba podświetla delikatnie. Bym szukał jakichś ale ten filtr jest dziwny bardzo. Że w jaśniejszych mi... On się... Chica. Ja szukam siekiery, Chica. Jakby co? Foxy. Czy to jest tam siekiera? Nie, to nie jest siekiera. A invisibility super, ja szukam jakiegoś speeda, żeby mi szybciej poszło. A wy mi invisibility dajecie. Wszyscy koło siebie tak idealnie by było teraz. No, tak ciemno się zrobiło. O nie! To jest ten system z Unreal Engine, którego ja nienawidzę. Przyzwyczajanie się oka do ciemności. Boże, to jest najgorsze, co mogli tutaj wprowadzić. <laughs> Co mogli tutaj wprowadzić, no. Ja zawsze się wkurzam, kiedy to jest.
Chyba już tu zbyt nic nie zrobię chyba. Ale speeda mam. O, siekiera. Give me that. No. No a teraz się speed wyłączył. Fuck. Ale... Upsztal. To są prawie wszyscy koło siebie.
Got you!
Czego on we mnie wbiegł? Gdzie on biegnie? Czy to była ściana?
You are mine.
Nie wiem, czy to jest, czy tu jest ściana. Druga, to może się udać, widzowie. No, to jest z tym ściemnianiem nie tak. To ściemnianie tutaj ma jeszcze większego downa niż podstawowe ściemnianie. Bo za drzewo, ledwo co za drzewo wejdę i już... No co jest? Patrzcie, jestem przezroczyste barierki. Wokoło siebie. Dawaj. Dlaczego w takim miejscu on chodzi, gdzie jest Golden Freddy obok? Jak się nie znam, jak się nie dam Golden Freddy'emu, to wtedy już będzie łatwo. Bo i w końcu jakoś dojadę zza rogu.
Got you!
No i jeszcze jego ciało mi zostawia widok. Chica? Tak, Chica. Mam 2 godziny na zabicie jej, więc na luzie.
Za drzewa. No! W takiej chwili się odwróciła. Za rogu. No dogonisz ją. A czy nie masz tego w planach dziś, Springtrap? Ej, no bo za chwilę szósta będzie, widzowie. Jak ja nie dam rady, to będę wściekły na tą grę.
And now you are mine.
Debugging. Debugging. Szkoda, że się nie da kucać. Dobra. 55 Remnant to continue. Play. Ja bym sobie zrobił gdzieś extras. Workshop to mamy. A właśnie, możemy zmienić sobie na Chainsaw sobie zmienimy. Możemy zupgrade'ować. Upgrade'ujemy sobie o jeden. Extras, archiwy. Muzeum. Tu ale muzeum, widzowie. Zobaczymy. Mamy Bonniego. One się ruszają. Bonniego, Freddy'ego, Chicę. Toy Chicę. Toy Freddy'ego. <laughs> Toy Bonniego. Dobra, ale to są... Ale fajnie to wygląda. Mamy... Dlaczego on jest fioletowy? Mamy tego przyszłego Springtrapa, to jest Fredbear. To jest...
Let's see how many times you can be pulled apart.
Ja coś do niego powiedziałem?
You will not be spared. You will not be saved.
Ciekawe. Foxy jakiś... O! Rockstar Bonnie, Rockstar Freddy, Rockstar Chica. To jest chyba jakiś dodatek, że jak się do niego podchodzi, to on coś może powiedzieć. Oj, oj, oj. Toy. Nie, Funtime Foxy, Circus Baby, Funtime Freddy, Balory. Która pewnie się tu czołga też. Są jakieś endoszkielety rozrzucane. Są chyba tych animatroników. Mamy Balloon Boya małego. Mamy Leftiego, mamy Shadow Bonniego, mamy Golden Freddy'ego, mamy Rockstar Foxy'ego i zwykłego Foxy'ego.
A nie muszę być. Co? Co? Czy jak to wypchnę, to tutaj już jest grawitacja? Nie. Ona nie ma jej grawitacji. Też what the fuck. Oj. Jak z oryginalnego FNAFa, tylko jeszcze bardziej cursed. Mamy piec. I był w helpie go. Dlaczego piszę w ogóle, że jest 12 AM cały czas? To jest ciekawe. Dobra. Jeszcze zobaczymy. Nie chcę il. Bo ja się boję zawsze, jak sprawdzam na nagranie, że nacisnę to. Halo? Halo, halo, halo. Minigry. Shadow. A jak najwięcej. Tak dużo remnantu jak potrafię. Mam zebrać ok. Umiem chyba. Że mam unikać shadowów, czyli najgorsza część tej gry. I zbierać remnant. Remnant. Plus 5 remnantów. O. A czyli tutaj można sobie farmić, jak się nie ma następny poziom. Jedne wielkie drzwi. Fuck! Wyszedł za tych drzwi. O, ale mocno oberwałem. <laughs> Dobra, extras. Minigry i mamy Balloon Boy Brawl. O, mam piłę mecha. O! O! O, ale będzie... Jak ja kocham rozwalać Balloon Boye. Jeszcze piłą mecha. O! <laughs> No i lepsza część tej gry. Widzicie? Autor wiedział, co trzeba dać, żeby zadowolić odbiorców, którzy grają w FNAF. One mają, nie, one nie mają endoszkieletów. To są po prostu puste lalki. W sumie nie wiem, czy w oryginalnym FNAFie one w ogóle miały endoszkielet. Ile na... Chciałem go też złapać. Dawaj, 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 dawaj. Ile remnantów? Piąta AM już? Już? Piąta AM?
Już myślałem, że będzie Jusak, ale na szczęście się tutaj autor postarał, żeby nie było takiego niedopracowania, że jak nawet nie gramy w grę. Dobra, fan... No czy ja mogę odzyskać myszkę? O, odzyskałem myszkę. Fanarty. Click the book you have made. Ten nie działa. Mad Barbie tu jest jakiś Springtrap. O! Patrzcie, oceniamy. Oceniamy to. Najgorsze. Co to jest siekiera? Nie rozumiem zbytnio, co się dzieje, ale ładne. Widać, że ktoś się postarał. Tu mamy render, to tego nie bierzemy pod uwagę. To jest dobry szkic. I to bardzo dobrze wygląda, powiem wam. No właśnie, mogę Springtrapa w sumie narysować. Dobra, i jeszcze nam zostało archiwa. Article, nie, archiwy, artykuł pierwszy, drugi, trzeci. To nie działa, albo to jest niedokończone, albo to po prostu trzeba zebrać. Oki, oki, widzowie, ok. Ja sobie myślę, że no daj mi tą myszkę, dobra, da. Play, odblokujemy sobie Junior's Pizza. Chociaż Fredbear's Junior's Pizza. Możemy zagrać. O. A marionetka ma... Nie wiedziałem, że marionetki mamy Nie przejdziesz. Ty <laughs> Bonnie. Stój tu. Stój tu. Nie wiedziałem. No w sumie marionetka wydawała ten dźwięk, no to czego ja mogłem się spodziewać, że kto nas będzie chciał odstraszyć stąd. No w sumie Springtrapa to kto jak nie marionetka może odstraszyć. Ile typów? A to i Freddy wywalony we mnie. Wywalone. On se idzie. On se idzie, on ma wywalone we mnie. On musi przejść. Grubas. Ile tego tu jest? Uf, jest tyle gry normalnie, plus jeszcze Balloon Boy. Już ciężej to zrobić.
Naprawdę tu jest piła mechaniczna, gdzie na początku szedłem? Tu, gdzie mnie marionetka złapała, ja tu chciałem przyjść, ale no, ja pier... To teraz się przejmujesz, jak mam już piłę mechaniczną. I jaki sprinter zawodowy, co jest? Oho, ho, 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 ho. No gdzie uciekasz? Łatwo. Jeszcze Balloon Boy. No. Nie, bo Mangle nie ma. Proszę, Balloon Boy. Balloon Boy, please. No nie, teraz przegrałem.
Boo! You suck!
Gdzieś tu był pewnie obok. Jeszcze raz spróbujemy. Chyba tu przejdziemy, bo to nie jest trudne. Wystarczy tylko, żeby się siekiera jakkolwiek dobrze zrespiła. Nie była kilometr ode mnie. Jak to najczęściej jest. No tam była marionetka gdzieś. O. I dzik. Już myślałem, że to piła. Lightsaber w sumie byłoby dobrze widać. Miecz świetlny. Gdyby mnie wtedy ta marionetka nie złapała, to by mi może poszło jakkolwiek. Ten ambient nie zawsze doprowadza do szału, tak samo jak w The Glitch Attraction w tym FNAFie 3. To już... Ona zawsze jest przy wyjściu?
Got you!
A, zabiję małego. No jarza. No gdzie uciekasz, Tojcika? Łatwo.
You are mine.
Za rogów najlepiej ich robić.
Ona chyba idzie w moim kierunku. Co mi się niezmiernie nie podoba. No. Nie ma. Balloon Boy i jego dziki endoszki. Czy ja kliknąłem? Nie, nie kliknąłem, zatrzymywał. No kurde. Ja kiedyś muszę odbindować te przyciski, bo zamiast mi pomagać, to mnie wkurzają bardziej. Oj, Freddy.
Got you!
Dawaj go. Please, no. No.
You suck!
Naprawdę, widzowie. I nie przeszłem. I <laughs> tym pozytywnym jakże akcentem, że znowu prawie bym na styk przyszedł, ale jednak nie, bo gra sobie tak zażyczyła. Żegnam się z wami, więc to by było na tyle z tego materiału. Zapraszam do subowania, lajkowania. Cześć, pa.